Co lepsze na zimę? Płaszcz czy kurtka? To pytanie pojawia się co roku, ale odpowiedź nie jest wcale oczywista. To, czy dla Ciebie lepszym wyborem będzie kurtka czy płaszcz, zależy od wielu czynników, ale jestem pewny, że po dzisiejszym filmie będziesz pewny swojego wyboru. Zacznijmy od płaszcza, który od zawsze mm, kojarzy się z elegancją, klasą i ponadczasowym stylem. To coś, co wybierasz na formalne i poważne sytuacje. Od spotkań biznesowych po wieczorne wyjścia na elegancje, na eleganckie kolacje. Jest jednak w tym jednocześnie pewien mit, który chciałbym rozwiać. Płaszcz nie musi być noszony wyłącznie na oficjalne okazje. Świetnie sprawdza się również w codziennych stylizacjach, kiedy zestawiam go na przykład z jeansami, wełnianymi swetrami czy casualowymi butami. To nie jest strój wyłącznie dla eleganckich dżentelmenów w garniturach. Można go nosić z golfem, a także z prostymi chinosami czy bardziej swobodnymi elementami garderoby. Nie widzę powodu w tym, aby w dzień narzucić go na t-shirt na, i na szybko wyskoczyć do sklepu, a wieczorem połączyć z garniturem idąc do teatru. Warto jednak pamiętać, że klucz do udanej stylizacji z płaszczem to odpowiedni dobór kroju i materiału. W przypadku płaszczy najlepszym wyborem jest wełna, zwłaszcza z domieszką kaszmiru. Jeśli mnie oglądasz, to z pewnością znasz zasadę siedemdziesiąt trzydzieści, czyli to, że siedemdziesiąt procent materiału użytego w ubraniu powinno być dobre, a trzydzieści procent może być domieszkami. Także szukając płaszcza, skup się na tym, aby tej wełny było minimum te siedemdziesiąt procent. Dzięki temu będzie nie tylko ciepły, ale także nie będzie wyglądał tanio i posłuży Ci lata. To jest bardzo ważne, aby płaszcz wyglądał dobrze. Jest to ogromny element, który na siebie zakładasz. Jeśli jest to długi płaszcz, który kończy Ci się za kolanem, to praktycznie zakrywa całą Twoją sylwetkę. I teraz patrz. To jest coś, co bardzo rzuca się w oczy. Zimą nie widać praktycznie niczego innego niż Twój płaszcz, więc musi być dobrej jakości i musi wyglądać dobrze. Płaszcz powinien mieć odpowiedni krój, lekko taliowany, dospasowany do Twojej sylwetki tak, żeby podkreślał jej atuty, a nie sprawiał, że wyglądasz jak w worku. Długość płaszcza jest również kluczowa. Tutaj możesz mieć dwa podejścia. Jeśli decydujesz się na krótszy płaszcz, to niech będzie on taki do połowy uda. Zapewni Ci odpowiednie proporcje sylwetki. Jeśli natomiast wolisz dłuższy płaszcz, to wybieraj taki, który będzie Ci sięgał co najmniej do kolan. Dlaczego? To nie tylko kwestia stylu, ale również ciepła. Dłuższy płaszcz lepiej chroni przed mm, zimnem i wiatrem, zwłaszcza podczas mroźnych dni.
Mamy początek listopada. Do zimy zostało jeszcze trochę czasu, ale wiem, że wielu z Was powoli przygotowuje się do zakupów na nadchodzący sezon. I tutaj kwestia jest lekko problematyczna. Większość sklepów nie wprowadziła jeszcze do swojej oferty w pełni zimowych kolekcji. Nie ma dużego wyboru. Te płaszcze, które są dostępne, nie są zimowe, tylko takie bardziej jesienne. Sklepy robią to po to, abyś teraz kupił płaszcz, a potem jak zrobi się zimniej, to znowu będziesz musiał kupić kolejny, bo ten nie będzie wystarczająco ciepły. Nawet jeśli jest on wełniany, to ta wełna nie jest wystarczająco gruba i ciepła. Teraz rozumiem, jak wielką robotę wykonał Marcin. Gdyby nie fakt, że musiałem znaleźć coś na już, to kupiłbym to, co poleca. W sklepach jest masa ładnych rzeczy, ale o tragicznym składzie. To napisał Tomek w klubie dobrze ubranych mężczyzn. Był on w czterech centrach handlowych w Warszawie. I najlepsze, co mu się udało znaleźć, to i tak płaszcz z pięćdziesięciopięcioprocentową podszewką z wiskozy. Moja rada, poczekaj jeszcze te dwa trzy tygodnie, wtedy już wszystko się rozkręci i sklepy wrzucą do oferty zimowe rzeczy. W połowie sklepów, w których byłem, mówili mi, że właśnie odsyłają towar jesienny i szykują się do zimy. Dokładnie tak. Ja to wszystko wiem z doświadczenia, bo co roku jest to samo. Ja już od pewnego czasu przygotowuję dla Was pracownię stylu na zimę. Ostro pracuję nad rozdziałami teoretycznymi, wymyślam stylizacje, szukam perełek do przeglądu sklepów, ale nie jestem w stanie jeszcze w pełni usiąść nad linkami, bo po prostu sklepy, a zła-, zwłaszcza sieciówki, jeszcze nie pokazały zimowych płaszczy. Musimy uzbroić się w cierpliwość. Pora na zimowego e-booka już niedługo, a obiecuję Ci, że w nim znajdziesz same perełki, jeśli chodzi o płaszcze, kurtki, o których zaraz mowa, a także szaliki i inne akcesoria na zimę. Zresztą ja to wszystko robię dla Was, więc napisz mi proszę teraz w komentarzu, z czym masz największy problem zimą. Czego nie wiesz, do czego linków potrzebujesz najbardziej, napisz w komentarzu, a sprawię, że e-book, ale także wszystkie filmy, które zaplanowałem na najbliższe miesiące, będą odpowiadały w pełni na Twoje potrzeby. Ok, płaszcz płaszczem, ale kurtka to zupełnie inny temat. Jest bardziej casualowa, swobodna, mm, idealna na co dzień, kiedy zależy nam na komforcie i praktyczności. I tutaj też ten sam mit co poprzednio. Mm, nie oznacza to jednak, że kurtka nie może wyglądać stylowo i klasycznie. Wręcz przeciwnie, dobrze skrojona kurtka z wysokiej jakości materiału może być nie tylko praktyczna, ale również elegancka. Jeśli wybierzesz odpowiedni, klasyczny, minimalistyczny krój, to nawet połączysz to, tę kurtkę z garniturem. Ja pokazywałem taką kurtkę w zeszłym roku. Był to genialny zamiennik kurtki z Ralpha, która kosztowała jedenaście tysięcy złotych. Mój zamiennik kosztował około trzystu czy czterystu. Stanę na głowie, żeby i w tym roku znaleźć dla Was takie zamienniki.
Wybierając kurtkę, warto postawić na naturalne materiały. Jeśli chodzi o wypełnienie, to może być to puch lub pierze, ewentualnie mieszanki z domieszką syntetyków, które mm, poprawiają wytrzymałość i odporność na wilgoć. Warto rozejrzeć się za czymś porządniejszym i nawet dołożyć te kilkadziesiąt złotych, aby mieć mm, porządną kurtkę, która da Ci nie tylko dobry wygląd, ale jednocześnie zapewni Ci wystarczająco dużo ciepła. Jeśli natomiast chodzi o materiał zewnętrzny, to kurtki są wyjątkiem, o którym kiedyś mówiłem. Mogą one być wykonane z poliestru. Większość kurtek, które znajdziesz, będzie wykonanych z poliestru, a to dlatego, że zapewni Ci on ochronę przed deszczem i śniegiem. Wiesz dobrze, że nienawidzę wykorzystywania beznadziejnych materiałów w ubraniach, ale w tym przypadku zastosowanie poliestru ma konkretną funkcję i jak najbardziej będzie to ok. Pamiętaj jednak, aby unikać kurtek z niskiej jakości poliestru połączonych z wypełnieniem poliestrowym. Wtedy to nie da Ci wystarczającej ilości ciepła. Lepsze połączenie będzie poliester na zewnątrz i naturalne wypełnienie w środku. No i tak samo jak z płaszczami, im dłuższa kurtka, tym więcej ciepła Ci zapewni. Nie wybieraj bardzo krótkich kurtek, bo zaburzą one proporcje Twojej sylwetki. Poza tym są zimniejsze. Decyduj się na takie, które kończą się minimum w połowie pośladków. A jeśli chcesz założyć ją na siebie w połączeniu z marynarką, to pamiętaj, że kurtka zawsze musi być dłuższa od marynarki, bo w innym przypadku wygląda to bardzo źle. I tutaj przechodzimy do ostatniej wiadomości od jednego z Was. Nie wiem co lepsze, płaszcz czy ciepła kurtka zimowa, marznąć czy wyglądać super? A dlaczego Ty w ogóle chcesz iść na kompromisy? Ja się nie zgadzam z tym, żebyś marzł zimą. Jeśli mnie posłuchasz, to nie będziesz. Po prostu wstrzymaj się z zakupami, bo obecnie nie ma z czego wybierać. I faktycznie skończysz z bublem, a zimą i tak kupisz perełkę z moich poleceń. W przypadku zimowych stylizacji, zarówno kurtek, jak i płaszczy, mamy również dużo większe możliwości dopasowania różnego rodzaju dodatków, takich jak szaliki czy rękawiczki, ale o tym wszystkim jeszcze dokładnie Ci opowiem w innych odcinkach. Na ten moment najważniejsze jest to, abyś podjął odpowiednią decyzję, jeśli chodzi o kupno okrycia wierzchniego. Nie oszukujmy się, nie są to tanie rzeczy. Dobry płaszcz czy kurtka kosztują, więc wybór musi być przemyślany i uniwersalny. Bo nie chodzi przecież o to, aby mieć dziesięć różnych kurtek czy płaszczy. Chodzi o to, żeby mieć kilka elementów garderoby, które będą uniwersalne, ponadczasowe i doskonałe jakościowo. I tutaj dochodzimy do sedna. Płaszcz czy kurtka? Wybór należy do Ciebie, ale ważne jest, aby dobrze dopasować stylizację do okazji. Płaszcz będzie idealny na wieczorne wyjścia, spotkania biznesowe, uroczystości rodzinne, wszędzie tam, gdzie liczy się elegancja. Kurtka natomiast to świetny wybór na co dzień, na niezobowią- niezobowiązujące wyjścia, na spotkania z przyjaciółmi. Mm.
Ale co najważniejsze, zarówno płaszcz, jak i kurtka mogą być elementami stylizacji casualowej i eleganckiej, jeśli tylko odpowiednio je dopasujemy. Wszystko, co nosisz, musi być dopasowane do Twojej sylwetki i osobowości. Nie ma jednej recepty na styl. To, co Ci pokazuję, to jedynie wskazówki, jak budować swoją garderobę w sposób przemyślany, jak dobierać kroje, materiały, dodatki, aby wszystko do siebie pasowało. To, co jest najważniejsze, to abyś czuł się dobrze w tym, co nosisz. Styl to nie jest coś, co się kopiuje. Styl to coś, co buduje się latami. Ucząc się siebie, poznając swoje potrzeby, eksperymentując z modą, ale też pamiętając o klasycznych zasadach, które zawsze będą aktualne. Tak jak mówiłem, pracuję nad zimowym e-bookiem od jakiegoś czasu, bo chcę, żeby był on dla Was jak najbardziej pomocny. Chcę, żebyście dzięki niemu mogli zbudować zimową garderobę, która będzie nie tylko stylowa, ale przede wszystkim funkcjonalna. Garderobę, w której każdy element będzie miał swoje miejsce, a wszystkie razem będą tworzyć spójną całość. Ale to ma być produkt stworzony pod Ciebie. Ja mam wiedzę na zimowe tematy, przeróżne, ale w e-booku nie jestem w stanie podzielić się z Tobą wszystkim. Muszę wybrać, co jest najważniejsze. A kto lepiej wie, co Ci się przyda, niż Ty sam. Dlatego teraz, po obejrzeniu tego filmu, napisz w komentarzu, z czym masz problem, jeśli chodzi o zimowe stylizacje, czego chciałbyś się dowiedzieć i jakie tematy powinienem poruszyć w zimowym e-booku, tak aby jak najlepiej sprostał on Twoim oczekiwaniom. Dołóż swoją cegiełkę do pracowni stylu na zimę.